Pochwalony. Witajcie baby i chłopy oddzielni. I sam przód idziemy do słupa, co wam żem pokazywał. Jaki był, a jaki jest. Wszystko het porychtowane, poładowane. Zaledwie się dotknął, poładował. Słupek trzymi się. Fortka chodzi. Ten elektrozamek się trzyma, także samo. Jak się ciągnie, się klamką zrobi, to musowo się otwierać. Tak to działa. Te kamieni to wam powiem, że ja zdrowia do tego nie mam. To już takie będzie. Trochę to lepiej się to dobywało, ale co samochodem przyjedziesz, to się będzie rozjeżdżało dalej. To wam powiem tyle, jakbyście chcieli koło kurnika wysypać, albo gdzie tam koło ogródka, gdzie baba ma jakie kwiatki, marchewki, to sobie możecie posypać. Ale nie śmi się z tego żadnego podjazda robić, bo to durnego robota. Zdrowia szkoda. Chociaż baby się opierają, że to ładne. Ja nie wiem, może by był bryszczaty na jedno oko, to by zobaczył tu jakieś urody. A tu patrzajcie, czysto tartak. Co tu się robi, to już aż po kręgosłupie ciarki przychodzą. 180 metrów chyba będzie tego płota na obkółko. Takie, żem se zrobił gospodarkę. Nie wiadomo po co to komu. Na stare lata kto to koło tego będzie chodził. I się tak, się robi, się maluje, się szlifuje, bo te kanty, które tutaj są na tych deskach, to musowo zeszlifować, bo inaczej to będzie ta, będzie, o to się rozchodzi, wam pokażę blisko. O, bo tu je kora, znaczy była, bo tu już wyszlifowane. Jakby się została, to co? To była farba podpadała i tyle. A tu już pomalowane, trochę przekurzone, ale to się zmieci. Będzie dobrze. No i na ostatku trzeba będzie pchać tam między te słupki betonowe. No kupa tego. Zobaczcie, co tu jest roboty. To będzie robił, to będzie robił. A w telewizji, co w telewizji? Proszę ja was, pamiętacie tego Szpitala Narodowego? Tamte durnowate, ja was najmocniej przepraszam, że ja tak prosto jak chłop gadam, ale jak mam gadać? Jak to durny, to durny, to trzeba tak nazywać, jaki on jest, a nie jak jemu się wydaje. Tego stadiona narodowego, pamiętacie, co jego na Szpitala Narodowego zrobili? Tam coś przywozili po 5 sztuk do niego, żeby w telewizji pokazać. Potem coś leżało 15, na ostatku chyba najwięcej, co to 90 czy 70, ale tylko takie, uważajcie, że ono nie bardzo chore. Takie, że ono tam leży, ale leczyć jego się nie leczy, tylko się go tam coś dogląda. A teraz patrzajcie, wczoraj mecz był, co my cudem zremisowali. Znowu ten Lewandowski grał za 15, a 9 biegało, nie bardzo wiedziało gdzie.
No i jeszcze ten Szczęsny też biega z bramki. Najgorzej to ja się boję, jak on z tej bramki wbiegnie. No ale dajmy temu pokój. Wczoraj 60 sztuk pacjentów na tym stadionie było. 60 sztuk na tym szpitalu, stadionie, czy jak on się tam nazywa, bo to już tak durne pomieszali, że to mądry nie odgadnie, gdzie co i jak. 60 tysięcy. No i myślicie, że co? Któren umarł? Któren pod respirator poszedł? Któremu się co porobiło? Nic z tych rzeczy. Wszystkie zdrowe, ani na weseli, gdzieś tam pod Sanokiem, czy no Starym Sączem się nic nie zrobiło, ognisko zapalne. Ani inna piąta, 10., 74. fala nie wybuchła. Wszyscy pobili brawo, wyszli, piwa popili, jeszcze się pospotykali w tych restauracjach i żyją po dzisiejszy dzień. I tak trzeba żyć, ja wam powiem. Nie patrzcie na to duractwo, tylko pić, robić swoje, śmiać się z tego wszystkiego. Bida musi pofrugować. Zostańcie z Bogiem.